Ja wiem, że mm, wy to, to już tam od wczoraj zaczęliście coś rozkminiać jakimiś tam plotkami, że na litość was biorę na związane z butami. Nie, nie, nie. To, to, to nie o to chodzi, tylko po prostu chciałem jakby to yy, uświadomić was, yy, uświadomić was, no i no przekazać wam informację. Nie było, nie było to mi łatwo wam to przekazać na filmie tego, e, w sprawie właśnie tej sytuacji, co mi się zadziało. E, po prostu <clears throat> miałem po prostu no wrzody żołądkowe, czyli no, związane z żelaki. E, jak wiecie, nie będę tu krył ani nic, bo jak wiecie o tym, jaka była kiedyś sytuacja w piciem moim, jakie chocki, placki robiłem, widzowie, no i dlatego, a ja się nie wstydzę, sorry, ja się nie wstydzę, bo ja przecież chcę was jakby uświadomić, że no trzeba uważać ze swoim życiem, ze zdrowiem. No fakt faktem, że przed popywałem i to grubo. Nie miałem hamulców, miałem problemy prywatne, no gdzieś, gdzieś się zakręciłem, no i a też jakby mm, przez was można powiedzieć, przez takich ludzi, którzy y, podpuszczali, przez mnie podchodziliście dziw, dziwnie do mnie, w tym sensie, że no y, hejtowanie tego, tak jak mówiłem, tego, y, kto, kto hejtuje, ten jeszcze chyba nie przeżył nigdy w życiu takiej sytuacji, co ja przeżyłem. Było to łóżko śmierci, spotkało Boga i powiedział mu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Poszedł, tak. Słuchajcie, no powiem wam, że ktoś góra, z góry ktoś mi przekazał, żebym został na tym świecie, poukładał, nie zostawił córki ani żonę. Bo, no słuchajcie, no powiem wam, że em, było tra tragicznie, tragicznie no było ze mną. Trzy dni byłem w śpiączce w szpitalu, trzy dni. Do, do, do tego stanu byłem, że no w śpiączce byłem. Eee, tak i dobrze, że się zmieniłeś na lepsze. Eee, szanować to należy. Tak, no, no właśnie. Eee, byłem trzy dni w śpiączce, tego, bo lekarze nie widzieli, rozkładali ręce, nie wiedzieli, co z tym robić, czy wyjść, czy ja wyjdę z tego, czy nie wyjdę, czy jak byłem pod maszynami podpiętym, a jak ja o tym nic nie, no, jak mam wiedzieć, jak byłem w śpiączce. Ech, no, Kobra o tym mi opowiadała. Byłem trzy dni w śpiączce. Wybudzili mnie. No i zacząłem jakby no mm, funkcjonować po trochu, po trochu, no. Ech, jaka, jak się to za, zadziało? To się zdziało w domu po prostu, no, widzowie. Po prostu no jakoś źle się poczułem. Coś mnie zaczęło mnie mydlić. Tak mydlić mnie mocno, że no to było chyba po w nocy, po północy. Zaczęło mnie mydlić, mydlić i no i po prostu straciłem przytomność w kuchni, na podłodze. I po prostu mm, dobrze, że się tak stało. Witam. Dobrze, że się tak stało, że yy, wyrzuciłem z siebie tą krwi, tą yy, krew z mięsem. To jest taka, no jak skrzep krwi, że to nie, nie siadło na żołądku, na przełyku i na żołądku, tylko jakby to mm, wylało się i wyrzuciłem z siebie to, bo to było mm, sekunda, by mnie nie było. Jak to by się rozlało w środku, w żołądku. Słuchajcie. Eee, I po prostu wyżygałem to, to tego, no i, no i wiadomo, pogotowie przyjechało, zabrało mnie. <coughs> Zabrało mnie, no, no wiadomo, już na stół, bo to jest na dzień dobry. No, zacząłem mnie tam tego. Byłem w trzy dni w śpiączce. Eee, wybudzili mnie. Po tej, tej całej tej, e, po całym tym e, tego miałem opaskowanie, czyli to, to no, jak to wam wytłumaczyć? Opaskowanie to jest taka, taki zabieg, nie, to jest zabieg, to nie jest operacja, tylko zabiegowo. Opaskowanie, witam, witam. Opaskowanie to, to znaczy, że wkładają wam taką rurkę do przełyku z kamerką.
I są takie jakby szczypce, widzowie. To są szczypce, które e, jak macie mm, wrzody, e, żelaki, wrzody tego, tymi szczypcami, mm, jak to wy, wy, wyjaśnię wam. Ja to byłem pod narkozą akurat, ale czytałem o tym i tam się dowiadywałem. Tymi szczypcami po prostu e, tego e, takimi, mm, jak to się mówi, e, takie szczypce z taką, mm, kurde, jak to tu wam powiedzieć, e, uh, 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 to jest ciężko to opowiedzieć. Mm. Z taką, z kamerą. Oni po prostu yy, rurkę wkładają, jest kamera na końcu, są takie szczypce. I na szczypcach jest taka jakby mm, taka gumka i do tego jest taki mm, jakby, kurde, nie wiem jak to, to się, nie wiem, nie znam się, nie jestem lekarzem. Jakiś taki jest to, że to opaskowują paską i to laserowo jest to wypalane. I to odchodzi razem z gumką. No to jest opaskowanie i to to schodzi. No i to jest inaczej opaskowanie. Tego to jest yy, yy, pod narkozą to robione opaskowanie. Miałem to dwa razy, bo raz opaskowe miałem i drugi raz, bo jedno opaskowanie mm, pękło na, na żołądku, nie na, na przełyku, tylko na żołądku. Yy, pękło mi po prostu. No, wy, wyrzuciłem z siebie krew, z, yy, tak skrzep krwi z mięsem <coughs> tego. No to i wiadomo, że bo miałem wyjść już ze szpitala, już byłem przygotowany, już byłem już przygotowany już do wyjścia, bo już byłem już po, po zabiegu, po tym wszystkim, tym, tym.
No i w tym samym dniu miałem by być wypisywany już, bo już tam wszystko do normy powracało, to tylko miało mieć e, przepisywanie lekarstw tamtego. No i po prostu no i coś mi w brzuchu zaczęło tak e, kręcić, kręcić, kręcić i no i po prostu siebie wyrzuciłem i opaskowanie pękło. Pękło to opaskowanie, znowu wyrzuciło mnie to. No musiało to jeszcze urosnąć, jeszcze, e, jeszcze tam gdzieś musiało to urosnąć. Nie, to nie, nie wykryli tego, bo to może było bardzo malutkie i jeszcze to nie było wykry, wykryte, a to jeszcze rosło, rosło jeszcze, no i pękło. Dobrze, że jaka to lekarz, jaka, bo to się stało w łazience. No i no po prostu no lekarz powiedział, że dobrze, że to się stało w szpitalu, a nie w domu. Za to, że to opaskowanie pękło w szpitalu, no od razu na stół, no i wiadomo, jeszcze dwa tygodnie leżałem w szpitalu. No i ile? Tydzień przed wszystkimi wszystkimi yy, wyszedłem po prostu. Nie było to jakby no mm, takie fajne, bo to męczące, bo jeszcze miałem taką specjalną, jak to się mówi, nie wiem jak to, nie znam się, nie chcę nikogo wprowadzić w błędy. Miałem w nosie taki, taki specjalny mm, metalowy w nosie, taki, hmm, jak to się nazywa, taka szyna wsunięta w nos aż do gardła. I to przez tydzień miałem to, to tego. I no, żeby tam gdzieś tam krew się nie, nie zbierała mi, gdzieś się nie kumulowała tego, no to przez tydzień miałem to to. Fakt faktem, no, że wizualnie było to mi to łatwo z tym spać, bo to rwało jak cholera e, tego, ale to pomogło, bo zatrzymywało tam e, zatamowanie krwi. A, a jak oni to założyli? W sensie to opaski. Roz, rozcinali brzuch? Nie, to nie rozcinali brzuch, tylko to jest... Ja też myślałem, że to jest rozcinanie brzuchu. Nie. Kiedyś było rozcinanie brzuchu, że rozcinało brzuch, rozcinali i opaskowali. Teraz jest taka rurka z kamerką, przy przełyk idzie w żołądek Są takie szczypce. I szczypcami jest to gumka i szczypcami i jeden operuje takim zestawem, czyli takim rącz, rączkami, które yy, ten, tam jest kamera w tym yy, wężyku i na te w kamerze widzą wszystko. Endoskopowy, o witam, witam, no właśnie, no endoskopowy zabieg, no tak się nazywa, no. I to jest normalnie wkładanie tego i po prostu yy, opaskowanie inaczej. No i, no i tego, no i no jaka e, <coughs> i dlatego no nie wiem, no, no słuchajcie, no widzę, no, no przez swoją głupotę, no każdy, ja się mówię, no każdy na błędach się uczy, no każdy na błędach się uczy i nie popełnia, no ja miałem, ja po prostu, no miałem takie, no, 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 jak wiecie o tym, że miałem prywatne, prywa, w życiu prywatnym, tutaj stres, nerwy, to wszystko też jakby to spowodowało, to wszystko gdzieś uciekały mm, w złą stronę, poszedłem w kierunku alkoholu, no i tak to się za, to, toczyło, toczyło się. Ale teraz mam nauczkę, żadnego alkoholu nie mogę ruszać, żadnego, ani piwa, ani wódki, ani w ogóle, nic, nic, absolutnie nie mogę nic. Z jedzeniem też nie mogę, widzowie, jakby jeść takich ostrych. Jestem na diecie specjalnej, jestem na lekarstwach cały czas. Jestem na non-stop przy obserwacji lekarzy, czyli no, w tym sensie, że mm, chodzę na badanie kontrolne, to wszystko. No i dlatego to jakby to wszystko, no, no już, już po prostu muszę bardzo uważać już do końca życia już tego, no wystarczy tylko łyk głupiego alkoholu, czy piwa, czy tego, gwóźdź do trumny idzie. Bo to już jest tak w środku wyniszczone, że to jest, no, no, no jakby, no, no po prostu to jest rzecz, która, no już mimo to, że wątrobę podobno się generuje, no podobno wątroba to jest taka rzecz, która się generuje po jakimś czasie. Ale tutaj akurat to, to jak będę się dostosowywał do diety i lekarstw, to wszystko, no to, to nie będę miał żadnych problemów.
No niestety narka, e, markości wątroby nie wyleczysz. No właśnie, to tego to już się nie wyleczy. Tylko się lekko podleczy, ale wyleczyć tego się już nie wyleczy. E, tego no, martwica wątroby tak się nazywa. Tego, no i tylko można podleczyć lekarstwami. Bóg dał żody za <laughs> po prostu przez swoją głupotę, no. Każdy z was, widzicie, wy, to, wy, wy hejtujecie, bo akurat jakby nie wiecie co to, nie przeżyliście. Nie przeżyliście tego, tego co ja przeżyłem. Dlatego. Yy, I dlatego no po prostu no a, a umiecie tego hejtować, ale ci co hejtują, to nigdy jeszcze nie przeszli tego, tej sytuacji co ja przeszedłem i nie wiecie co to jest. Jak się można z tego ze śmiercią szybko. Jak kostucha prawie zapukała do drzwi do mnie. No. Nie chciałem jakby to widzowie wam to mówić zbytnio na ten temat. E, dobrze, że to o tym mówisz. Może niektórzy się zastanowią dwa razy. No, no, nie, no też to jest jakby to, widzowie, to jest jakby no... Nie chciałem zbytnio to mówić za bardzo, bo to zaraz wy będziecie hejtować, zaraz w domu lały się hejty na mnie, tego, bo takie, tego. Ale z drugiej z tego punktu widzenia ee, to no to po prostu no to jest taka jakby dla wszystkich przestrogą, no, że trzeba trochę uważać tego wszystkim. No, no trudno się, no, widzowie, no. Każdy człowiek się uczy na błędach, jak się mówi. Po prostu. Każdy człowiek uczy się na błędach. Jeden się uczy ta, drugi ta. No ja się na... Nie po... Przetarłem się pomiędzy tą ziemią, a... A niebem, można powiedzieć. Wesołych świąt, wesołych. Yy, a będzie dobrze, ważne, że żyjesz. To trzeba raz sztuka, a to ciebie już drugie na kostucha zapukała pierwszy raz, byłby z krwawieniem, więc nie kombinuj z trzecim razem. No wiem, wiem, wiem. No. No.
Powiedzieć, że ktoś czuwa nade mną, że ktoś próbował mnie wsunąć jeszcze na ziemię, żebym nie odchodził, bo mam córkę, mam żonę, mam rodzinę. Ja tak mówię, no widzowie, jakbym, jak ich bym zostawił, to Kobra by nie weszła. Bo na pewno byście myśleli, a Tiger nie ma, to Kobra by weszła na kanał, na YouTube, na TikToka, nie. Kiedyś z Kobrą rozmawialiśmy na ten temat, tak sobie tak rozmawialiśmy na jakiś temat i właśnie siedliśmy na tym temacie. No i Kobra samo powiedział, nie. Jakbym ja odszedł z tego życia, świata, no to by, to, no to absolutnie by, tylko by się postęp pożegnała z wami tutaj i, i po, by, by pozamykał wszystko to, co mam pootwierane. Ja mam tam gdzieś zapisane, rozpisane wskazówki dla Kobry. Mam. Mam. Jest to rozpisane. Co ma zrobić w razie czego, jakby była taka sytuacja w futurze, no ale dobrze, że temat. No, wiem, dzisiaj jest taki smutny temat, wiem.
Gdzie są widzowie? Hmm. Czekam na nich. Widzów nie ma, bo ma też nietoperza. Jest dwunasta. Nie widzę ich jeszcze. O, my poczekamy może. Mhm. Poczekamy. Mhm, mhm, mhm. O kurde. Widzę was. Widzę, widzę wszystkich e, tutaj. O kurde. O, przed czasem w mordę strzeli nietoperza jesteście. O kurde. To ja się spóźniłem. W mordę strzeli. O kurde. <laughs> No, co mam zrobić? Chciałem tu złożyć wszystkim wesołych świąt, dużo prezentów pod choinkę, dużo jedzenia, Żebyście milo, miło, sorry, miło spędzili z rodziną. Wesołych świąt w ogóle wszystkim, tego typu. Żeby święta były udane, żebyście się najedli przy jednym stole, tylko nie zapomnijcie o jednym, zostawić talerzyk pusty, bo to wiadomo, tradycja tego typu. Wesołych świąt. No i trzeba iść do przodu. Tutaj Boża Legenda Internet składa wam życzenia. Tutaj też chcę jakby e, złożyć e, życzenia e, dla tych lekarzy, którzy mnie ratowali. E, pielęgniarki, lekarze. Dzięki temu żyję tutaj, jestem. Też składam im życzenia wesołych świąt, dużo prezentów, dużo jedzenia tego typu. I jak się mówi, wesołych świąt tego typu. No, święta, święta, no. Każdy czeka. Chciałem tu właśnie serdecznie wam złożyć jeszcze raz wesołych świąt w ogóle. No i wiadomo, trzeba iść do przodu. No. Łobabem, jak się mówi. Właśnie. No. No. Jak się mówi, smacznego wam życzę, żeby wam nic nie brakowało, żebyście, żebyście dostali pod choinkę dużo prezentów. No i jak się mówi, żyć w zgodzie. No. No właśnie, łobabem, jak się mówi. Życzę wam wesołych świąt, pogodnych, dużo prezentów pod choinkę, żeby brzuszek był napędzony, tak żeby było git majonez tego typu i cieszcie się.
Organizm mogę tego prze, przesilić. No i wolę jakby no stopniowo, stopniowo sobie mm, tego, no ja też no sobie, no jak tego to sobie nieraz jak nie mam nic w domu do, do robienia, to sobie pójdę się zdrzemnąć, chociaż no słuchajcie, no życie się ma jedno, to nie jest takie, no jak to się mówi, hop do przodu i a tego.
Starczy przeharcowanie zdrowia. Starczy i może być bardzo kiepsko. No i dlatego no jeszcze zbyt jest za młody, żebym do piachu e, spać lądował. Dlatego muszę jakby no, pilnować się ze zdrowiem, z tym wszystkim, no, przecież. Więc nie mogę tak przesiadywać tak po nocach sobie, jakby no, w sensie, że że mogę sobie siedzieć ile wlezie, no bo no też organizm do jakiegoś momentu, do jakiegoś momentu yy, wytrzyma, a dwa, Bóg mi dał szansę <coughs> na to wszystko, że powróciłem, że wróciłem tutaj, że mam dla kogo żyć. To jest bardzo ważne właśnie, dlatego jakby no, no muszę jakby no, no gdyby nie harcować się, nie, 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 jakby mm,
Staram się jakby, no, no gdyby, jak to się mówi, chwilę porozmawiać, pogadać wtedy. Dlatego no mówię, no. A nie chcę jakby przekortować sobie zdrowie. To jest jakby, no, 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 najważniejsze. No dobra, życzę wam miłej nocy, wieczoru, tego ja idę sobie mm, odpoczywać. <coughs> Sorry. Też taki jestem lekko przeziębiony przez tę pogodę. Tego, no to też jakby no, no. Takie życie. Tylko, tylko życzę wam miłych snów i zabawy dodatkowej. Zobaczymy, może jutro odpalę. Wszystko się okaże w praniu. Nie mówię hop do przodu, bo ja na tym polegam, żebym szedł na, hop do przodu. Właśnie. Dlatego mówię, no. Staram się jakby tego. No zobaczymy. No dobra. Kończymy. Dziękuję, że byliście. Dziękuję. I miłego wieczoru wam życzę. Trzymajcie się. Łoba będę.